Jeszcze Agnieszka Tomaszewska na harnasiu. Tu by przydałoby się więcej zewnętrznej łydki na skoku, wtedy koń poprawnie by lądował. A tak jest dobry skok, ale koń ląduje na odwrotną nogę. Teraz lewą nóżkę do tyłu. Zasygnalizuj konikowi, na którą stronę może. Obciążamy wewnętrzne strzemię i lewe i zewnętrzną łydkę lekko cofamy. Tak jakbyśmy chcieli zagalopować na odwrotną nogę. No tu też zakręt w kontrgalopie, brak jazdy w zakrętach. Bardzo fajna równowaga, zawodniczka ma bardzo dobrą równowagę, bardzo duże wyczucie, ale brakuje tego zgięcia i ustawienia, tych dwóch. Początek parkuru i tu znowu brak lądowania na dobrą nogę. No jeszcze troszeczkę błędów, ale może Agnieszka jechać wyżej 10 cm.